Nie mam dzisiaj żadnych barier, bo zakazy wszystkie pieprzę. Te zakazy wszystkie pieprzę, mieki
Mafia Hotel prezentuje.
Teraz jest pięknie, ja jem sobie śniadanie. Dzwoni do mnie mordeczka, mówi: Kubuś, rozjebane. Lecę sobie na bicie, chociaż raczej to pływanie. Kiedyś było inaczej, teraz leje się żegnanie. Siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gwiazd, beton przemierzałem świat. Siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gwiazd, beton przemierzałem świat.